Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj otwieramy paczkę z gwarantowaną ikoną. Jest to pierwsza taka paczka w FIFA dwadzieścia dwa, więc naprawdę jestem bardzo ciekaw, co uda mi się trafić. Oczywiście możecie pisać w komentarzach, co wam udało się trafić w waszej paczce. Koszt tego S B C jest w granicach czterystu pięćdziesięciu tysięcy, ale zanim to, wczoraj jeszcze dostaliśmy S B C z powtarzalnymi player pickami. Za chwilkę sobie oczywiście otworzymy, chyba piętnaście zrobiłem na dzisiejszy odcinek. I jeszcze dzisiaj dostaliśmy kolejnego zawodnika miesiąca, jest to Simeone osiemdziesiąt siedem, jest to syn y, trenera Atletico Madryt. Szkoda, że ma tylko trzy na trzy gwiazdki i słabsze nogi sztuczek, ale poza tym naprawdę karta wygląda fantastycznie. Do pierwszego właściciela z ligi y, włoskiej naprawdę będzie to fajny zawodnik. Nawet nie tylko do pierwszego właściciela, po prostu do pier-, do, do ligi włoskiej. Czy to fajne linki z Dybalą, czy Martinezem. Naprawdę bardzo fajna karta, bardzo fajna S B C osiem trzy, osiem cztery w granicach, nie wiem, czterdziestu pięćdziesięciu tysięcy maksymalnie to S B C, więc naprawdę bardzo fajne. Można sobie zrobić jakichś tam duplikatów po nagrodach, bo naprawdę osiemsetki czwórki są w dalszym ciągu chyba po dwa trzy tysiące, więc naprawdę bardzo fajne S B C. Ok, także możemy przejść do player picków i dzisiaj jeszcze również kilka paczek otworzymy na pewno za, e, wszystkie te, które mam tutaj darmowe do odebrania za pięćdziesiąt tysięcy i również za sto i je otworzymy również przed, e, paczką z ikoną, ponieważ jeszcze tego S B C nie mam zrobionego, mam tylko jeden segment zrobiony chyba, bo nie mam aż tak dużo kart wysoko ocenionych w klubie, mam bardzo dużo osiemtek piątek, osiemtek czwórek i tak dalej, ale potrzebuję jeszcze, nie wiem, ze cztery, może pięć kart takich osiemdziesiąt osiem, e, w górę, żeby zrobić to S B C, a nie chcę ich kupować na rynku transferowym, wolę je, e, trafić w paczkach lub w tych player pickach tutaj, które tutaj e, mamy. Zobaczymy, czy uda się coś trafić bardzo, e, fajnego. Nowe w ogóle zdjęcia mają, e, zawodnicy, więc możecie sobie przejrzeć. I też jeżeli robiliście player picki, też możecie pisać, czy udało wam się trafić coś, e, ciekawego. Bo powiem szczerze, że po raz pierwszy, gdy były te player picki, udało mi się trafić kartę Mukiele, ale poza tym zupełnie, e, zupełnie nic. Jak na razie trzy player picki bez niczego specjalnego. Otworzyłem, zrobiłem ogólnie chyba ponad dwadzieścia, otworzyłem sobie wczoraj, e, chyba kilka, ale niestety również też nic w nich nie było. Ok, pierwsza osiątka czwórka, także pierwsza karta pod S B C z ikoną. Lecimy dalej. Wastik osiemdziesiąt jeden. Kolejny player pick. I mamy osiemdziesiątkę trójkę. Ok, Matipa sobie też wrzucimy do tego S B C. Kolejna part, kolejny player pick. Zakaria osiemdziesiąt i połowa przed nami jeszcze. osiem pięć Cavani, ok, też się na pewno przyda. Kolejny Chilwell osiem dwa, tu już troszeczkę gorzej, raczej na quicksell karta. cztery do końca. Azpilicueta, weźmiemy sobie Kujata i tak raczej osiątek trójek nie będę wrzucał do, do tego S B C. Tak mi się wydaje, że i tak te pozostałe, które tutaj mam duplikaty, chyba raczej z quicksell, bo mm, wolę otworzyć sobie szybko paczki za pięćdziesiąt tysięcy niż kombinować z tymi osiątkami, e, trójkami. Kolejny player pick jest Carlos Soler. Kolejny duplikat niestety, tak jak myślałem. Niestety te player picki nie są najlepsze. Morata osiemdziesiąt trzy, dwa do końca.
I czy będzie coś ciekawego? Okej, chociaż tyle, że Schmeichel dwie osiądki piątki, także nie najgorzej. Nie wiem, po ile są osiądki piątki w tym momencie, około siedem tysięcy. Jeden player pick kosztuje chyba w granicach trzech tysięcy, żeby zrobić, więc no najlepiej nie jest. Okej, chociaż tyle. Hugo Lloris osiemdziesiąt siedem, więc trzy karty pod S B C mm, trafione. To na Quicksell. A teraz odbieramy, a właściwie może otwieramy, bo nie wiem, czy mam teraz jakieś paczki tutaj. Chyba nie mam tutaj żadnych paczek, więc idziemy odebrać paczki darmowe e, z zadań sezonowych. I do odebrania mam jeszcze Fellainiego, ale to sobie zrobię poza odcinkiem, tam jeszcze kilka słabszych paczek, które też sobie będę otwierał poza odcinkiem. I o tym zapomniałem już nie wiem ile razy. Od dwóch tygodni mam chyba to gotowe i jeszcze dalej tego nie odebrałem. Bierzemy sobie kartę tego Argentyńczyka. Ogólnie chyba ma zmieniony klub, czy herb zmienili? New England Revolution bodajże w tym klubie grał co Buksa. Nie wiem, czy zmienił klub, czy mają herb zmieniony. Za chwilkę to zobaczę. Ale chyba nie, mają po prostu chyba herb zmieniony, tak mi się wydaje. Możecie napisać w komentarzach, jak kojarzycie. Nie, dobrze, New England Revolution mają klub, klub, więc po prostu zmienili chyba herb. Dobra, do klubu i lecimy z tymi darmowymi paczkami z zadań sezonowych. Pierwsza niech będzie ta za pięćdziesiąt tysięcy. Szkoda, że one są niewymienne, ale i tak, jak najwyżej oceniona karta się tutaj liczy niestety bez walkoutu i będzie to tylko osiemdziesiąt trzy Kramarić, więc tak naprawdę żadna z tych kart się nie przyda. Ok, lecimy z drugą paczką za pięćdziesiąt tysięcy. Mam nadzieję, że tutaj będzie troszeczkę lepiej. Jakiś walkout by się przydał. Niestety również bez. Może osiemdziesiąt pięć chociaż? I jest osiemdziesiąt pięć, Jorginho, ok. Także już troszeczkę lepiej, ale naprawdę liczyłem chociaż na jeden walkout w tych paczkach, że będzie, żeby chociaż trochę pomógł w tym S B C. Nic więcej e, poza tym nie ma. Lacroix, który jest warty tak już chyba tysiąc monet, no dokładnie. I dobra, ostatnia paczka przed kontentem o godzinie dziewiętnastej i po tym kontencie oczywiście e, otwieram paczkę z ikoną. Zobaczmy, co będzie w paczce darmowej za sto tysięcy. Jest walkout i będzie to Haaland. Okej. Nie wiem, czy tą kartę wrzucać do tego S B C. Szczerze mówiąc, nie sądzę, żebym używał Haalanda. Zobaczymy. Za chwilkę o tym e, zdecyduję, ale raczej będzie to i tak karta pod S B C. Nie jest on wart praktycznie nic więcej od osiemdziesiąt ósmy innych. Jest jeszcze Timo Werner. Okej. Ile jest Haaland wart? No dokładnie około dwudziestu pięciu tysięcy, także raczej pod S B C. Okej, mamy godzinę dziewiętnastą i słuchajcie, ja was bardzo przepraszam za to, jakie było audio wcześniej. Nie zauważyłem, że mam odpięty po prostu mikrofon i dźwięk, który słyszeliście, był po prostu z laptopa, więc jeszcze raz za to bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że teraz już jest wszystko e, ok. Zobaczmy, co mamy dzisiaj nowego o godzinie dziewiętnastej, czy jakieś nowe zadania, ale wątpię, żebyśmy coś mieli tutaj w zadaniach sezonowych. Bardziej podejrzewam, że coś nowego w S B C. Chodzą pogłoski, że możliwe, że będzie flashback Mbappe. Ok, także zobaczmy, czy jest coś dzisiaj nowego, ale chyba... Ok, jest y, mieszana paczka rzadkich piłkarzy, jedno S B C.
Mm, raczej trochę na więcej liczyłem. Nic więcej poza tym nie ma, chyba że jakieś nowe jeszcze upgrade'y, ale wątpię. Nie, nie ma zupełnie nic więcej, także dzisiaj tylko i wyłącznie jedno S B C o paczkę. Szkoda, trochę na więcej liczyłem, chyba że coś jeszcze będzie później, bo coś im się nie wyświetliło, czy coś w tym stylu. Coś zdarza się czasami. I jej, zobaczmy jeszcze w paczki, może tam są jakieś paczki do podglądu, zanim otworzymy paczkę z ikoną. Jest paczka. Paczka za dwadzieścia tysięcy z podglądem, darmowa, więc po raz kolejny podejrzewam, że rynek pójdzie delikatnie w dół. Zobaczmy, co mi się uda trafić, może jakiś walkout? Oczywiście, że nie, więc na pewno ta paczka warta nic nie będzie, znaczy nie będzie warta więcej jak dwadzieścia tysięcy. Podejrzewam, że około dziesięciu, może piętnastu, więc pamiętajcie, żeby zajrzeć sobie do sklepu i zobaczyć, czy w waszej paczce nie ma, nie wiem, chociażby Varana osiemdziesiąt sześć, bo też może się tak e, zdarzyć. Dobra, otwieramy jeszcze paczkę mieszanych e, zawodników, jak coś tu będzie, to wam pokażę, chociaż nie, i tak wam pokażę tą paczkę, to jest za ostatnie S B C, niestety nic z tym nie ma, także lecimy zgłosić ostatnie S B C o ikonę podstawową. I jestem naprawdę, naprawdę bardzo ciekaw, co uda mi się trafić. Chcę tylko, żeby to była jakkolwiek użyteczna ikona, żeby to nie, nie był, nie wiem, Inzaghi, nie był, nie wiem, e, Okocha, Nakata i tak dalej, żeby to była chociaż jakkolwiek użyteczna ikona. Tak najbardziej użyteczna dla mnie byłby to jakiś napastnik lub S P O, S P, S P D. To są te cztery pozycje, na które szukam aktualnie ikony, ponieważ za chwilkę pokażę zespół, gdzie mi tego brakuje. A właściwie czego mi brakuje, ponieważ chciałbym tutaj wymienić albo Ljungberga, e, albo Gabriela Jesusa, albo De Bruyne. To są trzy pozycje, które bym tutaj chciał wymienić, bo reszta zespołu jest naprawdę e, ok, wystarczająca po prostu. Także co, przechodzimy do ostatniej paczki jeszcze e, za ostatnie S B C, zanim paczka z ikoną. I jest to mała złota paczka piłkarzy Prime, minimum ocena osiemdziesiąt tej paczce. Zobaczmy, czy coś będzie. Niestety nic. Dobra, słuchajcie. Także jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie. Jeszcze raz przepraszam za to audio, które było w pierwszej części odcinka. Mam nadzieję, że to był pierwszy i ostatni raz, że tak się e, stało. Naprawdę nie zauważyłem po prostu tego, ale trudno. Dobra, przechodzimy do paczki tej najważniejszej, pierwszej w FIFA dwadzieścia dwa paczki z gwarancją ikony. Także otwieramy i zobaczmy, co będzie w mojej paczce z gwarantowaną ikoną. Brazylia, Francja, to są najba-, najbardziej Francja, napastnik i niestety jest to coś mniej więcej co chciałem, czyli napastnik, ale chyba jeden z dwóch najgorszych, jaki może tutaj trafić obok Inzaghiego. Także jakieś trzysta tysięcy poszło w plecy. No cóż, także to było tyle. I widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie w czwartek albo w piątek przy nowym evencie. Jest fatalnie. Jest bardzo fatalnie.
So now I gotta say goodbye.